W gajku zielonym dziewczę rwie jagody, na koniku wronym jedzie panicz młody i grzecznie się skłoni, i z konia zeskoczy, dziewczę się zapłoni, na dół spuści oczy. Dziewczyno kochana, dziś na te dąbrowy z kolegami z rana przybyłem na łowy i trafić nie mogę, gdzie leży miasteczko. Wskaż, proszę, mi drogę, piękna pastereczko. Czy prędko już z lasu ta ścieżka wywiedzie? Jeszcze pan zawczasu do domu zajedzie. Na polu wnet drzewo, koło drzewa brzoski, stąd droga na lewo, tam około wioski, w górę przez zarostek, w prawo ponad rzeczką, tam młynek i mostek, i widać miasteczko. Panicz podziękował, czule raczkę ścisnął, w usta pocałował, na konika świsnął. Siadł, ostrogą spina, nie widać młodego, westchnęła dziewczyna, ja nie wiem dlaczego.